Cześć Paweł, wynajmę czterdzieści siedem metrów mieszkania w Śródmieściu w Warszawie. Yy, tylko panią w wieku od szesnastu do pięćdziesięciu lat. Do osiemdziesięciu kilogramów pani wagi. Podaję numer te- telefonu plus czterdzieści osiem siedemset dziewięćdziesiąt dwa osiemset czternaście dwieście pięćdziesiąt dwa. Za sześćset złotych miesięcznie. A czemu tak tanio? Bo chodzi o seks między nami. Dziś nie ma nic za darmo. Jeżeli pani będzie kulturalna, od razu ją zamelduję w mieszkaniu, a później przypiszę jej mieszkanie na stałe. Yy, Panie z całego świata. I speak only Polish. Yy, Zapraszam. Yy, Paniom bezpruderyjnym naprawdę dziękuję. I żeby mężczyźni nie dzwonili, bo nie będę z nimi rozmawiał. Dziś mamy drugiego listopada dwa tysiące trzynastego roku, sobota.